Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, sobotę. To ostatni dzień miesiąca, moi drodzy. No i szykujemy się na luty. Drodzy moi, dzisiejszy dzień jest pod władaniem węża według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj piąty urzędnik, a nazwa jego brzmi stabilizować. Miesiąc mamy we władaniu zimnego bawołu według kalendarza solarnego, według kalendarza lunarnego włada nami metalowy tygrys. Rok dalej we władaniu drewnianego węża i dalej dostępne są na kanale horoskopy roczne, Loszu Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy na rok drewnianego węża oraz e, informacje na temat pustego kursu księżyca, bardzo ważnej części składowej kalendarza lunarnego. Dzisiejszy dzień, moi drodzy, dzień piątego urzędnika, to czas stabilizowania. Według Feng Shui jest to dzień bardzo dobry na takie czynności jak zawarcie małżeństwa, rozpoczęcie edukacji, początek kuracji medycznej, podpisanie kontraktu zawodowego. Bardzo dobry też czas na wszelkiego rodzaju negocjacje i wynegocjowanie dla nas ważnych umów. Bardzo dobry też dzień na ustawienie łóżka zgodnie z zasadami Feng Shui. I tutaj, moi drodzy, kłania się zawsze znajomość Loszu Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy, zarówno rocznej, jak i miesięcznej. Bez tego nie jesteśmy w stanie prawidłowo ustawić łóżka zgodnie z zasadami Feng Shui. No i oczywiście bez <laughs> kompasu Leopan. A jeśli chodzi o to, czego dzisiaj Feng Shui nam nie zaleca czynić, to nie jest to dobry moment na zaczynanie sporów prawnych oraz spraw sądowych, a także pochówku zmarłych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego bawołu, węża, małpy i koguta, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla tygrysa, królika, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui.